Witajcie moi kochani. Chciałbym ogłosić nasz kolejny sukces. Dzisiaj odpalamy platformę, która działa na zasadzie Facebooka. Jest ze mną moja przyjaciółka.
Witam.
Moja przyjaciółka ma doktorat,
Z matematyki i zastosowań informatyki.
także mamy specjalistę z prawdziwego zdarzenia, która bierze i kieruje zespołami ludzkimi w naprawdę potężnych firmach. Nie będziemy mówili jakich, bo to też kontraktami różnymi jesteś tam powiązana i dlatego też się nie ujawniasz, ale mamy specjalistów najwyższego poziomu, także robimy te nasze projekty na najwyższym światowym poziomie.
Tak. Zgadza się, a także w ekipie, która działa w tle, też są osoby, które są specjalistami w swojej dziedzinie. Tak jak tu Dziki wspomniał, pracuję od 14 lat w branży informatycznej. Pracuję w dużych firmach, no, z których korzystacie usług prawdopodobnie na co dzień. I tak, dzisiaj mamy zaszczyt po półtora miesiącach prac uruchomić nasz portal wolnislowianie.pl.
To jest tak, że ty reprezentujesz grupę osób, bo to cała grupa osób brała i pracowała nad tym kupę czasu, koordynowałaś to wszystko, za co ci serdecznie dziękuję.
Tak. Mhm. Zgadza się.
Dzięki temu, słuchajcie, stajemy się coraz bardziej niezależni. My, jako wolni Słowianie, jako społeczność, jako Polacy, którzy przestają być zależni od tego całego zagranicznego syfu, od tych koncernów, które nam do tej pory dyktowały, jak mamy żyć, co mamy pisać, czego nie możemy pisać. Teraz już wychodzimy spod tego. Mamy wykupione swoje serwery, jest to wszystko kontrolowane przez nas i nikt nie będzie usuwał waszych postów, nikt nie będzie mówił wam, co macie pisać, co nie będzie pisać, chyba że będzie to sprzeczne po prostu.
Mhm.
No, nie wrzucamy tam pornografii, tak?
Zgadza się. Mamy też regulamin, który zabrania wstawiania takich rzeczy, na które nie pozwala nam polskie prawo.
Tak. Ale generalnie możemy swobodnie dzięki temu, że jesteśmy na swoich serwerach, mamy stworzoną aplikację, ona działa tak samo jak Facebook, na tej samej zasadzie.
Dokładnie.
Możecie tam wrzucać swoje zdjęcia, możecie tam wrzucać swoje wydarzenia z życia, możecie tam się zrzeszać, organizować, swobodnie funkcjonować przede wszystkim.
Mhm.
Nie to, że ktoś wam coś zablokuje, tak jak to się dzieje do tej pory właśnie Właśnie czy na Facebooku, czy
W YouTubie.
na YouTubie. Tutaj możecie wrzucać swoje filmy, możecie wziąć i swobodnie być Polakami, Słowianami i nikt zza morza, zza oceanu nie będzie decydował, co my tu w Polsce będziemy robili. To jest nasz kraj i nie pozwolimy sobie na to.
Już mówimy o portalu. Funkcjonalności są bardzo podobne do tego, co mamy na Facebooku. Mamy m.in. możliwość tworzenia wydarzeń, wrzucania filmów, tworzenia grup. Mamy także market, gdzie możemy sprzedawać, możemy tworzyć oferty pracy i tym podobne.
Tak.
Jeżeli ktoś odnajduje się na Facebooku, więc mam nadzieję, że też odnajdzie się na tym portalu.
Słuchajcie, to co powiedziałem jest wszystko realizowane stopniowo, bo to wszystko wymaga ogromu pracy. Robimy w tle tą religię, tu już stworzyliśmy portal, budujemy radio, które będzie też do Waszej dyspozycji. Sieć radiostacji radiowych, to wszystko działa. Stopniowo tutaj będziemy wszystko Wam udostępniać. Dzisiaj zapraszam Was jeszcze raz serdecznie na nową platformę, z której możecie korzystać. Ona jest dla Was. Po to, abyście byli wolnymi ludźmi i niezależnymi od tej całej komercji, która jest wszechobecna na świecie. Tworzymy się niezależni.
Dokładnie. I będąc niezależnym, a także wolnym w swoich wyborach, zachęcam specjalistów z branży IT, marketingowców, a także osoby, które lubią pisać, do zgłaszania się do użytkowników, których będziecie mieli podanych także w ramach tego filmu, jak się zarejestrować na tym portalu. Żebyście się dzielili z nami swoimi pasjami, swoimi umiejętnościami, żebyście tworzyli wspólnie z nami tą społeczność.
Teraz zapraszam Was na filmik instruktażowy, jak się zalogować, w którym jest pokazane, jak to zrobić w prosty sposób. Ten filmik przeprowadzi Was przez rejestrację. No i zapraszam do korzystania. Bądźcie wolni, pozdrawiam Was i do następnego. Cześć kochani.
Dziękuję ekipie, która pracuje na zapleczu, tutaj z miejsca.
Ja również bardzo serdecznie dziękuję w swoim imieniu.
Tak, do zobaczenia i do usłyszenia.
Pozdrawiam, pa.
Zapraszam do wspólnego założenia użytkownika. Proszę o otworzenie strony wolnislowianie.pl i klikamy dołącz do nas. Wybieramy nazwę użytkownika, wpisujemy adres mailowy i podajemy hasło. Hasło wskazane jest, żeby składało się co najmniej z 6 znaków. Wybieramy płeć, przechodzimy recaptchera i rejestrujemy się.
Po pomyślnej rejestracji przychodzi mail z potwierdzeniem. Często on wpada do spamu, należy go potwierdzić, aby aktywować konto. Po jego kliknięciu możemy dalej uzupełnić nasz profil. Możemy przesłać swoje zdjęcie. Może być to dowolna grafika. Tutaj wybierzemy nasze logo portalu i zapisujemy. Warto uzupełnić wszystkie dane o sobie. Nie muszą to być wasze dane wrażliwe, ale sugerujące, że jesteście jedyni w swoim rodzaju. No i uzupełniamy także kolejne pola. Klikamy opcję Zapisz. Przechodzimy do widoku, który jest nam dostępny po zalogowaniu. W tym miejscu możemy napisać, co u nas słychać, oznaczyć znajomych, a także wstawić linki. Klikając lupkę możemy wyszukać użytkowników, wpisując nazwę, podświeci nam się lista. Po wybraniu danego profilu możemy zaprosić kogoś do znajomych. Ta osoba oczywiście musi zaakceptować nasze zaproszenie. Mamy dwóch użytkowników, którzy służą pomocą w obsłudze portalu. Jest to ten, którego zakładaliśmy wspólnie, a także admin pomoc, który jest widoczny na ekranie. W lupce możemy także wyszukać grupy, do których chcemy dołączyć. Na daną chwilę mamy założone 16 grup wojewódzkich, do których zachęcamy, aby dołączyć. Tak jak jest podział na przykład na Discordzie. Tutaj wyszukam województwo mazowieckie, bo stąd akurat pochodzę.
Klikamy dołącz i oczekujemy na akceptację admina. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę dobrego korzystania z portalu.
Naprzód Lechici i Słowianie, wskażmy, jak teraz trzeba żyć. Nie tracić życia dla systemu, w pełni wolnym człowiekiem być.